Dzień dobry. Włączyli Państwo CIRE Podcast. Za chwilę kolejna rozmowa o polskiej energetyce, rynku gazowniczym, ciepłownictwie i sektorze paliwowym. Zapraszamy. CIRE Podcast w Państwa domu, w biurze lub w samochodzie. Dzisiaj, proszę Państwa, tematem spotkania w CIRE Cafe jest fotowoltaika. Znaki zapytania wokół tej branży, stan gry w czwartym kwartale dwa tysiące dwudziestego drugiego roku i próba zaprognozowania, co będzie działo się w sektorze fotowoltaicznym w przyszłym roku. I te pytania kieruję już za chwilę do mojego rozmówcy. Dzień dobry, witam Pana serdecznie.
Dzień dobry, witam pana, witam państwa.
Jak patrzę na kalendarz powoli mijającego dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, no to ta kluczowa data dla Waszej branży to piętnastego kwietnia. Co ta data zmieniła? Jak Pan dzisiaj patrzy na ten moment w kalendarzu?
No na pewno mi jest dużo łatwiej mówić o tej dacie teraz, z perspektywy już kolejnego, kolejnych dwóch kwartałów. Niemniej jednak na początku cała branża bardzo obawiała się tych zmian, obawiała się totalnego załamania rynku prosumenckiego i faktycznie w kwietniu, w maju ten rynek prosumencki wyglądał bardzo źle. Ja sobie sprawdziłem dane statystyczne. Jeżeli chodzi miesiąc do miesiąca, to tak naprawdę załamanie było pięciokrotne, czyli zainteresowanie mikroinstalacjami raptownie spadło. To trochę wynikało też z bardzo dużej bazy, po prostu bardzo wielu przyszłych prosumentów chciało na siłę zdążyć do pierwszego kwietnia z instalacją fotowoltaiczną. To spowodowało, że mieliśmy bardzo, bardzo dobry, dobry pierwszy kwartał tego roku, co nie jest naturalne, bo w większości przypadków to właśnie zima jest tym okresem, kiedy instalacji fotowoltaicznej wykonuje się mniej, ale tutaj ta zmiana przepisów spowodowała, że bardzo wielu inwestorów, którzy myśleli w tym roku o wykonaniu instalacji fotowoltaicznej, właśnie chcieli zrobić to do pierwszego kwietnia. Niemniej jednak kolejne kwartały, a szczególnie tutaj kwartał trzeci, on pokazał, że ten rynek fotowoltaiczny prosumencki się mocno odbudowuje. Odbudowuje się głównie dlatego, że mamy ryzyko bardzo wysokich cen. Dlaczego tak mówię, że ryzyko bardzo wysokich cen? Dlatego, że gospodarstwa domowe objęte taryfami nie odczuwają, nie odczują, nie, nie, nie czują tych zmian na bieżąco, dlatego że do końca roku mają obowiązującą taryfę, taryfę mimo dużych podwyżek ciągle bardzo atrakcyjną. Niemniej jednak już wiemy, że w przyszłym roku ta, te ceny energii także dla gospodarstw, gospodarstw domowych będą sporo wyższe. I to powoduje, że wraca sentyment do, pozytywny sentyment do instalacji fotowoltaicznej jako taki naturalny sposób na obniżenie rachunków za energię elektryczną. Ale coś, co mocno ratowało branżę fotowoltaiczną, to instalacje wykonywane przez firmy, dlatego że firmy od razu odczuwają, odczują, czują zmiany na rynku energii i ten wzrost kosztów energii powodował, że firmy bardzo mocno inwestowały w fotowoltaikę, co pokazują też dane statystyczne.
To jak Pan patrzy na nagłówki w mediach, że po piętnastego kwietnia fotowoltaika w Polsce się skończyła, to co Pan myśli?
To myślę, że one były aktualne przez miesiąc, może dwa. Niemniej jednak teraz widzę, że fotowoltaika ma swój renesans i jeżeli popatrzymy sobie na ten rok, w połowie roku, bo tutaj mamy takie twarde dane statystyczne na połowę tego roku, w polskim systemie elektroenergetycznym jest ponad dziesięć i pół, czy było ponad dziesięć i pół gigawata instalacji fotowoltaicznych. Na koniec zeszłego roku zamknęliśmy bilansem siedem sześć, to oznacza, że tylko w tym roku do systemu zostało dołączonych blisko trzy gigawaty nowych instalacji fotowoltaicznych. Dla porównania zeszły rok to, to trzy przecinek siedem gigawata, więc tutaj mamy szansę na to, że, że, że ten rok będzie albo podobny, może być nawet ciut lepszy i oczywiście ten rynek, bo tutaj jeżeli mówimy o fotowoltaice, musimy też trochę rozdzielić ten rynek prosumencki, mam na myśli tutaj domy jednorodzinne, a ogólnie rynek fotowoltaiczny. I z tej perspektywy ogólnej całego rynku fotowoltaicznego on może być nawet lepszy niż zeszły rok, dlatego że, to co wspomniałem, firmy bardzo mocno inwestują w fotowoltaikę, ale także zaczynają być realizowane duże farmy fotowoltaiczne, czy to jeszcze z systemu aukcyjnego, z tych aukcji, które zostały już rozstrzygnięte, czy też w ramach tak zwanych kontraktów P P A, gdzie, gdzie sprzedawana jest energia bezpośrednio właśnie do firm. I tutaj ten, to, co się na pewno zmienia, będzie się zmieniać na rynku fotowoltaicznym, to ten środek ciężkości właśnie z głównie instalacji małych prosumenckich w kierunku dużych instalacji prosumenckich wykonywanych przez firmy i instalacji komercyjnych o mocach dużych i nawet bardzo dużych.
Ja patrzę na mojego smartfona, przewijam sobie ekran, widzę kolejny nagłówek. Fotowoltaika w Polsce już się nie opłaca, to prawda?
Nie, to, to nie jest prawda, chyba że były to analizy z zeszłego roku, bo faktycznie dlaczego tak dużo osób chciało zostać w systemie opustowym? Bo faktycznie, jeżeli porównamy sobie w tych samych warunkach system stary, opustowy i system nowy, net billingowy, to ten net billing jest około dwadzieścia do trzydziestu procent mniej atrakcyjny. No to jest dużo. Niemniej jednak na przestrzeni ostatniego roku ceny energii zrobiły skok o dekadę. I tutaj nawet nie mam na myśli tych wzrostów chwilowych na giełdzie, które mieliśmy w lecie tego roku, ale jeżeli popatrzymy sobie na bazę, popatrzymy sobie na średnią, to, to mniej więcej koszt energii wzrósł dwukrotnie w ciągu roku. Taki wzrost powinien być w ciągu dekady. I to spowodowało, że te nasze analizy jeszcze wykonywane w zeszłym roku, pokazujące umiarkowaną opłacalność instalacji fotowoltaicznych w net billingu przy prostym okresie zwrotu na poziomie ośmiu do dziesięciu lat, tak naprawdę w ciągu roku skróciły się do tych lat pięciu, a czasem nawet uwzględniając dotację krótszym niż, niż pięć lat. To jest naprawdę olbrzymia, olbrzymia zmiana, która powoduje to, że fotowoltaika ciągle się opłaca. Co więcej, ja nie znam poza fotowoltaiką innych źródeł, które moglibyśmy tak łatwo implementować, jeżeli chodzi o domy indywidualne i które dawałyby tak korzystny okres zwrotu.
No i teraz patrzymy sobie już po tych nagłówkach na tak zwaną opinię publiczną. Mamy oto bowiem zupełnie nową branżę, której przypisuje się takie charakterystyczne cechy dla młodych branż, czyli entuzjazm inwestycyjny, dynamika rozwoju i mamy też tą tradycyjną energetykę. Jak wyglądają relacje sektora fotowoltaicznego z tradycyjną energetyką?
Bardzo różnie, to znaczy przez długi czas fotowoltaika była lekceważona przez dużą zawodową energetykę. To znaczy ja jestem przekonany, że większość naszych kolegów z dużej zawodowej energetyki nie wierzyło, że takie moce, o których tutaj mówimy, czyli gigawaty zainstalowanej mocy w Polsce zdarzą się do roku dwa tysiące dwudziestego drugiego. To nawet analizy wykonywane jeszcze dekadę temu pokazywały, że będziemy o rząd wielkości mieli mniejszą tą moc zainstalowaną, więc tutaj było bardzo długie niedowierzanie, co niestety miało też wiele negatywnych skutków, a mianowicie takich, że inwestycje, które były konieczne w infrastrukturę, szczególnie dystrybucyjną, były, od, były odkładane, ale też były w niewystarczającym zakresie wykonywane. I to powodowało też wiele problemów, które widzimy chociażby teraz, teraz na sieci. Niemniej jednak fotowoltaika, czy szerzej O Z E, ono będzie musiało współpracować z energetyką zawodową i ja widzę tutaj pewne dobre jaskółki zmian, bo jeżeli popatrzymy sobie na największe polskie grupy energetyczne, to tak naprawdę każda z nich chwali się głównie swoimi inwestycjami właśnie w zieloną energię, głównie fotowoltaika, farmy wiatrowe, no i to też farmy wiatrowe morskie, więc tutaj nastąpiła na pewno taka dość istotna zmiana mentalna i zmiana strategiczna i co mam nadzieję spowoduje, że ta nasza współpraca z zawodową energetyką po prostu będzie łatwiejsza. Bo też, też trzeba powiedzieć jasno, dynamiczny rozwój O Z E to olbrzymie wyzwanie dla całego systemu energetycznego, szczególnie w zakresie bilansowania, bo są to źródła, które nie są dyspozycyjne z punktu widzenia operatora systemu dystrybucyjnego czy przesyłowego. Oczywiście można nakazać zmniejszenie mocy czy do dużym farmom wiatrowym, czy, czy, czy fotowoltaicznym i z tym problemu nie ma i one muszą w taki sposób funkcjonować w systemie. Niemniej jednak nie może na żądanie operatora taka, taka farma produkować więcej energii. Stąd jest potrzebny dobrze funkcjonujący rynek mocy i stąd jest potrzebne większe rozproszenie, czyli w naszym systemie energetycznym po stronie zawodowej energetyki będziemy potrzebować więcej mniejszych jednostek, czyli nie rzędu mocy gigawatów, ale setek megawatów. Był taki bardzo ciekawy projekt modernizacji tych naszych dwusetek, dwustumegawatowych jednostek właśnie do tej pracy bardziej dynamicznej, ukierunkowanej na, jako praca podszczytowa, szczytowa, a nie podstawowa. Będziemy pewnie potrzebować także małe reaktory jądrowe w większym stopniu niż duże, duże elektrownie jądrowe. No i pewnie też nie obejdzie się bez elektrowni gazowych w jakimś bilansie. To jest też bardzo trudny te, obecnie temat, biorąc pod uwagę i ceny gazu, i ogólnie sytuację na rynku gazu, ale jest to duże wyzwanie, które, które stoi właśnie po stronie energetyki zawodowej, żeby przejść w, w kierunku tej transformacji, gdzie, gdzie, gdzie oprócz źródeł dyspozycyjnych mamy także istotną ilość źródeł niedyspozycyjnych. Ale są duże plusy tych zmian.
I jakie to plusy?
Oszczędności na paliwie. Ja też takie, takich bardzo pobieżnych, szybkich analiz wykonałem przed nagraniem i z moich szacunków wynika, że dzięki fotowoltaice w tym roku, tylko w tym roku będziemy w stanie zaoszczędzić między cztery a pięć milionów ton węgla. To teraz proszę sobie wyobrazić, jak wyglądałaby sytuacja na rynku węgla, jakbyśmy tych oszczędności nie mieli.
No to, to jest konkret. To jest konkret.
Tak, to, to jest, to, to jest konkret i to jest konkret w tym roku, gdzie mamy ten kryzys węglowy. Ten kryzys węglowy wcześniej czy później zostanie rozwiązany, niemniej jednak jak nie wyglądałaby sytuacja na rynku węgla, za niego zawsze trzeba płacić. I tutaj odnawialne źródła energii mają tą zaletę, że jednak te koszty wytwarzania energii mają bardzo, bardzo niskie, tak zwane krańcowe koszty wytwarzania. Oczywiście są wysokie nakłady inwestycyjne, niemniej jednak później już ta produkcja energii jest bardzo tania. I kolejną bardzo dużą zaletą, którą już teraz widzimy dla systemu energetycznego, ale także dla wszystkich konsumentów, czyli dla wszyscy oglądający nas mają tą zaletę, że w tym momencie, kiedy jest słonecznie, ceny energii są najniższe w ciągu dnia. I one są naprawdę dużo niższe od średniej i im będziemy mieć więcej systemów fotowoltaicznych, ale także wiatrowych w systemie energetycznym, będziemy mieć niższe ceny energii, czyli wszyscy konsumenci będą mieć z tego, z tego dużą zaletę. I to jest coś, co jeszcze nie przebija się do końca w mentalności większości osób, bo ciągle w świadomości mamy te tezy, które były kilka lat temu prawdziwe, że odnawialne źródła energii są ekologiczne, ale są bardzo drogie. To się naprawdę zmieniło. Teraz najtańsza energia, jaką można wyprodukować, to jest energia słoneczna, niewiele, niewiele droższa energia, energia wiatrowa i to jest bardzo duża pozytywna zmiana, która powoduje, spowodowała to, że tak naprawdę nie ma odwrotu od rozwoju fotowoltaiki w Polsce. Tu raczej, raczej musimy dyskutować o tym, jak, jak duża będzie to dynamika po prostu w kolejnych latach.
My mieliśmy okazję porozmawiać o O Z E podczas Ogólnopolskiego Szczytu Gospodarczego O S G w Lublinie jesienią tego roku. Państwa zapraszam, zapis tego panelu o O Z E znajdziecie Państwo na cire kropka p l. I wracam do Pana wypowiedzi w czasie tego panelu, kiedy zasygnalizował Pan, że fotowoltaika jest również pewnym zjawiskiem społecznym, bo dziś praktycznie każdy nowy dom, który jest projektowany, jest od razu projektowany z instalacją fotowoltaiczną. To dla rynku i dla tradycyjnej energetyki dobra wiadomość czy zła wiadomość?
Neutralna wiadomość, bardziej neutralna wiadomość. Przyjęcie takiej informacji do, do świadomości pozwala zawodowej energetyce, a mam na myśli tutaj teraz operatorów systemu dystrybucyjnego, inaczej patrzeć na wydawanie warunków przyłączeniowych, dlatego że ciągle nie zakłada się, że w, praktycznie w każdym domu będzie, w nowo, nowo budowanym, nowo projektowanym domu będzie instalacja fotowoltaiczna. Co więcej, bardzo często ta instalacja fotowoltaiczna jest, jest połączona z pompą ciepła. I tutaj jakby chyba największą zaletą, czy większym osiągnięciem branży fotowoltaicznej jest to, że zdecydowana większość klientów wie, co to jest fotowoltaika, wie, jakie są korzyści z posiadania takiej instalacji fotowoltaicznej. I tutaj też chyba największą zasługą programu dotacyjnego Mój Prąd jeden zero to wcale nie były w mojej ocenie pieniądze, które też nie były małe dla, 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 dla całej branży, ale właśnie olbrzymia promocja fotowoltaiki i od tego momentu ta, tak naprawdę instalacja fotowoltaiczna stała się czymś, co, co traktujemy jako integralny element każdego nowego, budowanego, projektowanego budynku. Bo tutaj jeszcze jedną rzecz uzupełnię, nie zawsze instalacja fotowoltaiczna powstaje od razu z budową nowego domu, dlatego że często budżety są bardzo napięte, niemniej jednak praktycznie każdy dom jest przystosowywany do montażu instalacji fotowoltaicznej, chociażby w ten sposób, że wyprowadzane są odpowiednie obwody, czy to pod moduły fotowoltaiczne, czy pod falownik. Dzięki temu znacznie łatwiej później i taniej taką instalację zainstalować.
Zanim zapytam Pana o to, co przed nami, jaki będzie dwa tysiące dwudziesty trzeci rok w Waszej branży, to jeszcze chwila o wizerunku sektora fotowoltaicznego. No trochę Wam się też dostaje, jesteście atrakcyjną nową branżą, ale są też w domenie publicznej takie przekłamania czy fałszywe opinie na, na temat fotowoltaiki i inwestorów. To takie trzy najzabawniejsze przekłamania o Waszej branży, jakie Pan usłyszał w tym roku.
Trzy przekłamania. Do mnie aż tak dużo tych negatywnych przekłamań nie dociera. No jednym na pewno już Pan powiedział, że fotowoltaika się nie opłaca. To, to, to jest chyba główne przekłamanie. Drugie przekłamanie, że fotowoltaika destabilizuje sieć. To, to jest chyba bardzo, takie, takie przekłamanie bardzo krzywdzące, dlatego że to, że falowniki fotowoltaiczne się wyłączają, to nie jest efekt ich złej pracy, to jest właśnie troska, tak powiem bardzo kolokwialnie, troska o sieć energetyczną, dlatego że falownik fotowoltaiczny cały czas bada, czyli ta nasza instalacja bada, jakie są parametry energii elektrycznej w sieci, jeżeli one przekraczają dozwolone wartości, to po prostu dla bezpieczeństwa jest odłączana. I, i tutaj trochę, znaczy duża część problemów, które, które są z instalacjami fotowoltaicznymi, czyli problemy wzrostu napięć czy niestabilnej pracy, są przypisywane fotowoltaice, ale tak naprawdę to fotowoltaika nie jest tutaj sprawcą. Fotowoltaika czy instalacje prosumenckie są tak naprawdę poszkodowanym, poszkodowanym tej sytuacji, że mamy tą polską energetykę mocno niedoinwestowaną. Ja też o tym podczas panelu mówiłem. Te środki, które są desygnowane na rozbudowę sieci, one są niewystarczające, jeżeli chcemy iść w kierunku prawdziwej takiej transformacji energetycznej.
No ale pojawia się w ostatnich tygodniach zwłaszcza taki nowy ton dotyczący ekologii i tak zwanego ładu przestrzennego. To może znowu jest przekłamanie, poproszę pana o sprostowanie, że ci duży inwestorzy, którzy w tej chwili inwestują w farmy fotowoltaiczne na łąkach i na polach, to oni zarobią, co mają zarobić, potem się wycofają, a to wszystko zostanie i nie wiadomo będzie, co z tym robić, jeżeli chodzi o utylizację. To już dotarły do pana takie sygnały?
Też dotarły, choć tutaj jakby to są dwie, dwa aspekty. Pierwszy aspekt to jest kwestia lokalizacji dużych farm fotowoltaicznych i powiem szczerze, ja nie jestem zwolennikiem lokalizacji dużych farm fotowoltaicznych wszędzie bez ładu planistycznego i tutaj faktycznie dobrze, żeby to zostało uregulowane nie w taki sposób jak ustawa dziesięć H, czyli całkowite zablokowanie, ale stworzenie pewnych ram, jak mają i gdzie powinny być lokalizowane duże farmy fotowoltaiczne. Szczególnie chodzi mi o ochronę wysokiej klasy gleb pod tego typu inwestycje. Ale jednak jest pewnym przekłamaniem, co będzie z taką instalacją fotowoltaiczną po kilkunastu latach. Ja zaznaczę, że każdy importowany czy wytworzony w Polsce moduł fotowoltaiczny musi mieć, jest objęty opłatą recyklingową w momencie jego wprowadzenia na, na polski rynek, nawet nie europejski, ale polski rynek, więc tutaj te, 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 te kwoty na potencjalny przyszły recykling, one są. Druga kwestia, jeżeli popatrzymy sobie na taką farmę, z czego jest ona wykonana, to w zdecydowanej większości są to elementy, które można poddać recyklingowi, które przedstawiają wartość. Konstrukcja sporcza, aluminium, stal nierdzewna, stal wysokogatunkowa, moduły fotowoltaiczne, ramka aluminium, szkło o niskiej zawartości żelaza, też bardzo cenne, no i ogniwa fotowoltaiczne, które są, wy, które są wykonane z bardzo czystego kwarcu, zawierające takie pierwiastki jak chociażby srebro, więc, więc tutaj ja nie obawiam się tego, że za kilkanaście czy kilkadziesiąt lat recykling będzie problemem, dlatego że nie mamy tutaj, nie mamy tutaj materiałów toksycznych, nie mamy tutaj materiałów, które są trudne, trudne w recyklingu.
To jeszcze nie koniec, proszę Państwa, tej arcyciekawej rozmowy. Teraz co przed nami? dwa tysiące dwudziesty trzeci rok, z jakimi postulatami wasza branża wejdzie w nowy rok? Na czym wam zależy?
Głównie nam zależy na ułatwieniach dla firm, dlatego że tak naprawdę tym miejscem, gdzie jest jeszcze duża możliwość przyłączania instalacji fotowoltaicznych, to są przyłącza firm.
Firmy też w zdecydowanej większości taką, taką energię wyprodukowaną z instalacji fotowoltaicznej zużywają na potrzeby własne, więc nie obciążają systemu elektroenergetycznego, ale tutaj mamy pewne bariery administracyjne. Czyli każda instalacja, która jest o mocy większej niż pięćdziesiąt kilowatów, a firmy w zdecydowanej większości potrzebują właśnie większych mocy, wymaga pozwolenia na budowę i uzyskania warunków przyłączeniowych. Jeżeli chodzi o warunki przyłączeniowe, teoretycznie czekamy sto pięćdziesiąt dni, w praktyce jest to często blisko rok. Jeżeli chodzi o pozwolenie na budowę, to jest, to jest ponad dwa miesiące, co powoduje, że firma, która chce wykonać taką instalację, taki, taki proces administracyjny wydłuża się do ponad, do ponad roku. To jest zdecydowanie za długo, szczególnie że montaż dla przykładu takiej instalacji to jest często dwa trzy tygodnie. I tutaj chcielibyśmy, żeby, żeby no, tak jak chociażby na, na Łotwie, te warunki przyłączeniowe były wydawane w kilka dni do miesiąca, a jeżeli chodzi o kwestie już związane z prawem budowlanym, żeby tego typu instalacje były na zgłoszenie robót budowlanych, a nie przechodziły pełnej procedury pozwolenia na budowę, szczególnie jeżeli są lokalizowane na istniejących budynkach, nie zmieniają zagospodarowania przestrzennego, a energia jest wykorzystywana w zdecydowanej większości na potrzeby tego, tego, te, tej firmy, tego zakładu. I to jest taki główny postulat, dlatego że to też pozwoli firmom ulżyć w tych wysokich kosztach energii elektrycznej, które, które obecnie odczuwają.
Dziękuję bardzo. Wrócę do Pana wiosną dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, bo będziemy mieli rok po wprowadzeniu nowych przepisów. Zobaczymy, jak się ten rok spuentował. Tymczasem bardzo dziękuję za dzisiejsze spotkanie i za wizytę w Cire Cafe.
Dziękuję, dziękuję bardzo.
Dziękuję.